Cześć, dzień dobry. Witam Was na kanale HAPPYDENTAL Academy i zapraszam na unboxing zestawu ORAL-B O C pięćset jeden. ORAL-B O C pięćset jeden to taki sprzęt dwa w jednym, który łączy w sobie irygator i szczotkę elektryczną. Zacznijmy od omówienia opakowania tego zestawu. Jest ono dość duże, ale to też dlatego, że te zespolone sprzęty po prostu zajmują nieco więcej miejsca. Całość utrzymana jest w niebieskiej kolorystyce, czyli w tej kolorystyce znanej nam z innych modeli szczotek ORAL-B, czy też sprzętów ORAL-B. I jeżeli chodzi o front tego kartonu, mamy tutaj oczywiście standardowo logo producenta, mamy nazwę produktu, jest zdjęcie samej dyszy w powiększeniu, gdzie mamy zaznaczony rodzaj strumienia generowany przez sprzęt. Irygatory ORAL-B to są jedyne irygatory, które dają nam możliwość wyboru dwóch rodzajów strumienia. Mamy strumień prysznicowy, czyli taki jak ten tutaj na grafice, oraz strumień skupiony, przeznaczony do takiej bardziej precyzyjnej irygacji. Mamy tutaj również zdjęcie całego zestawu oraz zdjęcie grafiki z końcówkami, dyszami, które znajdują się wewnątrz. Bok opakowania to informacje zarówno o szczotce, jak i o irygatorze, który znajduje się w zestawie. Mamy tutaj takie grafiki, rysunki prezentujące sposób użycia, jakby działanie poszczególnych elementów tego zestawu. Czyli jest tutaj zdjęcie prezentujące formę irygacji oraz jest zdjęcie prezentujące ten ruch oscylacyjno-rotacyjno-pulsacyjny, który w przypadku szczotki dołączonej do zestawu jest generowany. Tył opakowania to ponownie zdjęcie całego zestawu, zdjęcie dysz i końcówek oraz informacja o, o tym, co dokładnie znajduje się w opakowaniu. Więc tutaj tego nie będę teraz czytać, no bo o tym opowiem Wam za chwilę. I ostatnia strona to ponownie informacja o jakichś specyficznych, powiedzmy, funkcjach, o jakichś specyficznych cechach tego sprzętu, które wyróżniają go na tle konkurencji. Mamy tutaj między innymi informację o technologii trzy D, która jest zastosowana w przypadku tej szczotki, czyli tej technologii oscylacyjno-rotacyjno-pulsacyjnej, która sprawia, że usuwamy o wiele więcej płytki nazębnej niż w przypadku szczotkowania zębów taką klasyczną szczotką manualną. Mamy tutaj również informację o irygatorze i o tym, o tej możliwości zmiany rodzaju strumienia, o czym mówiłam Wam już na początku. I tutaj jest też zaprezentowany właśnie, w jaki sposób ten strumień się zmienia. Ja za chwilę też na dyszy Wam to dokładnie pokażę.
No i jeśli chodzi o ten aspekt wizualny, o aspekt, aspekt graficzny dotyczący samego opakowania, to już tyle. Teraz sprawdźmy, jak wygląda sam zestaw. Sprzęt wyjęłam już z opakowania. Jak widzicie, całość znajduje się jeszcze w takiej foliowej torbie, więc teraz to usunę i przyjrzymy się lepiej samej bazie, samemu sprzętowi. Um, oczywiście w kartoniku poza e, sprzętem znajdowała się także instrukcja obsługi. E, ona dotyczy zarówno obsługi jakby e, irygatora, jak i szczotki oraz e, całości, czyli tego zestawu. E, wewnątrz była też taka klapka, która pozwala nam na zamontowanie tego zestawu do ściany. W instrukcji obsługi jest to dokładnie wyjaśnione. Samą klapkę najpierw montujemy do ściany, na której chcemy powiesić irygator, a następnie odpowiednim ruchem, takim od góry jakby dokonujemy montażu tego sprzętu. Tak jak wspomniałam, wszystko jest w instrukcji obsługi dokładnie rozpisane. No i przejdźmy już do naszego zestawu. Zestaw składa się z irygatora, irygatora OXYJET, który możecie też znać z takiej samodzielnej, jakby samodzielnego sprzętu. To jest irygator, który posiada pięciostopniową płynną regulację. Mamy możliwość tutaj ustawienia dwóch rodzajów strumienia. Mamy spory zbiornik na wodę, który, do którego zmieści się około sześćset mililitrów wody. I po otwarciu tutaj mamy też takie etui, powiedzmy schowek na cztery dysze, czyli jest to taki sprzęt rodzinny, z którego może korzystać więcej osób. A jeśli chodzi natomiast o szczotkę, jest to szczotka z ruchem O R P, czyli z tą technologią trzy D i jest to szczotka w modelu Pro dwa tysiące, czyli w takim modelu, który już ma ten wizualny czujnik nacisku również, czyli mamy tutaj z tyłu lampkę informującą nas o tym, kiedy zbyt mocno szczotkujemy zęby, wówczas zapala nam się właśnie to czerwone światełko. Na froncie tej szczoteczki mamy przycisk uruchamiający jej pracę, mamy wskaźnik naładowania baterii oraz wskaźnik ładowania baterii. Sama szczotka wykonana jest z tworzywa, ale ta przednia część jest taką częścią bardziej gumową, no i kolorystyka biało-granatowa.
Jeśli chodzi o irygator, rączka na wężyku, tutaj mamy taki przesuwny przycisk uruchamiający strumień wody. No i tak naprawdę w momencie, kiedy tym przyciskiem uruchomimy strumień wody, sprzęt jest już gotowy do pracy, jest już gotowy do irygacji. Natomiast z boku mamy to pokrętło, którym modyfikujemy sobie intensywność strumienia i tu z boku jest też przycisk włączający sam sprzęt, czyli tutaj włączamy generalnie dopływ prądu do urządzenia, natomiast na rączce tej, na jakby rączce do irygacji powiedzmy, uruchamiamy sobie już strumień. No i wewnątrz tego zestawu, wewnątrz zbiorniczka w zasadzie, znajdują się dysze i znajdują się końcówki, które otrzymujemy w zestawie ze sprzętem. Już sobie to wszystko wyjmę. I tak, jeśli chodzi o irygator, mamy w zestawie cztery dysze. A dysze do sprzętów ORAL-B są takie same, czyli nie mamy tutaj opcji wyboru jakichś dysz specjalistycznych. Są to klasyczne dysze, natomiast to, o czym wspominałam Wam już od początku naszego unboxingu, to fakt, że tutaj możemy sobie ustawić dwa rodzaje strumienia. Ja mam tutaj już taką dyszę w wersji rozpakowanej. Wygląda ona w ten sposób. Z tyłu ma taki, powiedzmy, wiatraczek, który odpowiada za napowietrzenie strumienia i za wygenerowanie właśnie tego strumienia prysznicowego. Natomiast to, co nas interesuje w kontekście zmiany rodzaju strumienia, to jest tutaj taki właśnie szary przycisk, szary suwak, którym w zależności od tego, w jakiej on się znajduje pozycji, właśnie modyfikujemy ten rodzaj. Ja sobie teraz te dysze umieszczę już tutaj na irygatorze. Tak on wygląda, jeżeli chodzi już o gotowość do pracy. Natomiast to, co jest jeszcze ważne, jak możecie zauważyć tutaj w tym opakowaniu, każda dysza ma inny kolor pierścienia. No właśnie po to, żeby w sytuacji, kiedy ze sprzętu korzysta cała rodzina, każdy z użytkowników mógł sobie oznaczyć, czy też wybrać kolor swojej dyszy i oznaczyć tę, która należy do niego. Tutaj, tak jak wspominałam wcześniej, jest ten schowek, w którym dyszę możemy przechowywać. Jeśli natomiast chodzi o szczoteczkę, tu mamy trzy końcówki. Dwie to są takie końcówki, powiedzmy, do codziennego szczotkowania. Jedna to jest taka końcówka bardziej specjalistyczna. A my czasami mówimy, że to jest taki dodatkowy pomocnik, dlatego że to jest końcówka Interspace, czyli ona działa trochę jak szczotka jednopęczkowa, więc ma nam pomóc doczyszczać te przestrzenie, te fragmenty naszych zębów, do których ciężej jest dotrzeć klasyczną szczoteczką, czy też tą normalną główką szczoteczki.
Ta końcówka też będzie się bardzo dobrze sprawdzała w przypadku osób noszących stałe aparaty ortodontyczne. Druga końcówka to jest końcówka Sensitive, ale to jest końcówka w wersji starej, powiedzmy, czyli w tej wersji, która jakiś czas temu um, była dość popularna, jeżeli chodzi o markę ORAL-B, czyli mamy tutaj równo prosto ścięte włókna, to są włókna miękkie, bardzo dobrze doczyszczające. Obecnie w tych najnowszych sprzętach ta końcówka została zastąpiona przez końcówkę um, Sensi Ultra Thin, czyli przez tą końcówkę, która wygląda trochę jak kwiatek, przynajmniej jej ułożenie włókien wygląda w ten sposób. No i trzecia końcówka to jest końcówka cross-section, czyli końcówka z kątowo ułożonymi włóknami. Te włókna nachylone są pod kątem około szesnastu stopni, po to, aby zapewnić nam optymalne usunięcie płytki nazębnej, aby zapewnić nam bardzo efektywne czyszczenie. Ja mam tutaj taką końcówkę w wersji rozpakowanej, więc też zamontuję ją na rękojeści. I teraz, jeśli chodzi o działanie, to tutaj mogę Wam też pokazać właśnie, jak działa ten czujnik nacisku, że on rzeczywiście uruchamia się i świeci się na czerwono, gdy ja szczotkuję zęby czy też rękę swoją zbyt mocno. Co fajne i co ciekawe, tutaj ze strony, jakby od strony szczoteczki mamy również miejsce na końcówki, czyli tak naprawdę sprzęt, można powiedzieć, załatwia nam organizację tych wszystkich elementów w jednym miejscu. Jeszcze tutaj sobie włożę tę szczotkę. Jedynym minusem całości jest to, że rzeczywiście jest to dość duże urządzenie, czyli zajmuje nieco więcej miejsca niż na przykład sam irygator plus sama szczoteczka. Ale jeżeli komuś z Was zależy na tym, żeby to właśnie była taka całość, żeby to dobrze organizowało końcówki, dysze, żebyście mogli całą rodziną z tego sprzętu korzystać, to myślę, że warto takie rozwiązanie po prostu rozważyć. Jeżeli chodzi o unboxing i o te elementy, które znajdują się w zestawie, to ostatnią rzeczą są wkręty, przy pomocy których montujemy klapkę, o której mówiłam na początku, do ściany, czy też do jakiegokolwiek innego miejsca, innej powierzchni, na której chcecie ten irygator sobie przymocować, więc one również znajdują się w zestawie. Jeżeli chodzi o elementy zestawu, teraz to już wszystko. Jeżeli zainteresował Was ten sprzęt albo chcielibyście dowiedzieć się więcej o jego parametrach, to oczywiście zapraszam Was na stronę w w w kropka happy dental kropka p l, gdzie znajdziecie wszystkie niezbędne informacje. Tam również znajdziecie na przykład inne końcówki, które będą pasowały do szczotki Pro dwa tysiące, czy też na przykład te nowe wersje końcówek delikatnych, miękkich Sensi Ultra Thin. Ja Wam już dzisiaj serdecznie dziękuję. Jak zawsze zachęcam Was do subskrybowania naszego kanału, do zostawienia łapek w górę i komentarzy, jeżeli jakiekolwiek pytania Wam się pojawią. Jeszcze raz wielkie dzięki i widzimy się na kolejnym filmie.